Pringles! Teraz 20% taniej.
Podczas trwania programu szkolnego Blend-a-med i Polskiego Towarzystwa Stomatologicznego uczyliśmy się, jak dbać o zęby i je szczotkować, żeby uniknąć próchnicy. Później przedstawiciele Akademii Medycznej i Polskiego Towarzystwa Stomatologicznego powiedzieli nam:
Macie o 61% mniej próchnicy niż dzieci, które nie brały udziału w programie szkolnym Blend-a-med i PTS.
Polskie Towarzystwo Stomatologiczne i Blend-a-med. Wspólnie dbamy o zdrowsze zęby.
Kowalew.